Siemaneczko mordeczki, witam Was w kolejnym odcinku Retro Potyczek YouTuberów. Jest to sezon osiemnasty. Kopnął mnie zaszczyt w dupę, Szpuncior mnie nominował. Gramy, jak widzisz, widzicie, w Cannon Fodder, czy jak to mówi Krzysiu Parzych, Cannon Fodder. Zwał jak zwał, lecimy z tematem. Hmm, chcę to troszeczkę przyspieszyć, bo powiem Wam, że miałem olbrzymie problemy z nagraniem tego odcinka. Za każdym razem, kiedy podchodziłem do swojej Amigi celem nagrania go, twardy dysk mi totalnie szwankował i nie mogłem odpalić Cannon Fodder. Wszystko inne na Amidze chodzi. Wszystko. Dema sobie oglądam prawie codziennie, odpalam nowe gry, testuję nowe gry. Przychodzi do nagrywania odcinka dupa, nie da się. Mam nadzieję, że tym razem uda mi się to nagrać. Jak już pewnie wiecie i oglądaliście poprzednie filmy, czyli u Mareczka, u Szpunty i u yy, Krzyśka Parzycha, to wiecie, że możemy sobie wybrać zawodnika, którym będziemy grali. A zasady są takie. Wybieramy sobie jednego żołnierza i gramy do momentu, kiedy nasz zawodnik zginie. Ja sobie wybieram Ubika, rozdzielam i zaczynam naszą grę Ubikiem. Pierwsza misja jest dość prosta. Jak widzicie, zapoznanie się chyba tylko z e, tym, jak obsługuje się kuźwa swój oddział. Troszkę mam niewygodne stanowisko do grania, dlatego wynik na pewno nie będzie najlepszy. W każdym bądź razie chciałem napomknąć, że Krzysiu wprowadził dość radykalne zasady w tej grze, gdzie nie możemy ruszać pozostałymi yy, żołnierzami. A jeżeli ruszymy nasz jakimkolwiek innym żołnierzem niż nasz wybrany i tamten uwali yy, obcego czy wroga, Kończymy grę. Tą samą zasadą, nie wiem, czy żeście zauważyli, tylko chyba ja i Penchard yy, doszliśmy do tego, że Krzysiu Parzych, trzymając się tych zasad, które on wymyślił, powinien skończyć grę na pierwszej misji, gdzie wybrał sobie zawodnika Chrisa, a zawodnikiem P T, którego chciał wrzucić do przepaści, rozwalił jednego wroga. Tym samym zdyskwalifikował się z dalszej gry. Nie wiem, dlaczego ją ciągnął. Wprawdzie później Chrisem pokazał naprawdę, na co go stać w tej grze i tak dalej. Jednak ten sam począteczek rozwalił gościa. Dziękuję. Do widzenia. Krzysiu, sam wprowadzałeś te zasady, także staraj się ich trzymać. Maryczkowi i Szpuncie poszło dużo lepiej. Doszli do, każdy z nich do czwartej misji i do trzeciej fazy tej misji. Jak widzicie, misja druga na przykład składa się z dwóch faz. Teraz przechodzimy do drugiej. Tutaj robimy tak samo. O, w ten sposób, nie ruszając oddziałem na starcie, możemy zostać i rozwalić wrogów, bo często jest w misjach tak, że po prostu jesteśmy od razu atakowani i nie jesteśmy w stanie szybko zrobić yy, podziału. O, także można powiedzieć, że już będę na podium. Mogę w zasadzie kończyć grę, bo Krzysiu Parzych skończył na misji pierwszej. Marecheck z Szpuntą doszli do misji czwartej fazy trzeciej. I oni zajmują pierwsze miejsce ex aequo. Nie wierzę, żeby Penchard też był jakimś wybitnym kuźwa graczem w tą grę. Ale wydaje mi się, że też raczej powinien Krzyśka Parzycha łyknąć. Także my no, w czwórkę będziemy na podium, a Krzysiu niestety będzie oklepywał kuźwa nam plecy. Tu już w tej yy, drugiej fazie, drugiej misji już wchodzą granaty, których trzeba używać i trzeba rozwalać budynki. To już też jest yy, troszkę skomplikowana i niewesoła sprawa. Biorąc pod uwagę też to, że uff, Okej, udało się wszystkich rozwalić. Wszystkie budynki, czyli aż jeden w tej misji. I zakończyliśmy misję drugą awansem. Nie znam stopni wojskowych, nie pamiętam jak, jak to się nazywało wszystko, mimo tego, że kiedyś byłem w wojsku. Tak, jeszcze, jeszcze jestem z tego pokolenia, które e, było zmuszone do tego, żeby iść do wojska. <coughs> Dobra, nie przedłużajmy. Mamy trzecią misję, jest dość, dość trudna. Składa się z jednej fazy, ale tu jest problem właśnie taki, że też trzeba szybko zdobyć jakieś granaty. Szybko rozdzielić oddział. Mamy Elwika i lecimy z tematem. Ja sobie najpierw skoczę tu na sam dół. Postaram się zabrać te granaty i rozwalić ten budynek. Problemem tu jest y, też to, że można bardzo szybko tutaj wtopić na tej misji, ślizgając się po prostu po lodzie. W tych misjach z e, budynkami też właśnie jest przesrane to, że tu jakiś był fighter. O. Dobra, idziemy do góry. W tych misjach przesrane jest to, że każdy budynek, jak go rozwalamy, może nas uderzyć albo dachem, który wybucha gdzieś tam losowo, zwykle leci w naszym kierunku, lub drzwiami można dostać. Jest! Udało się. Misja trzecia zaliczona. Jest dobrze. Ścigam chłopaków, Szpuntę i Mareczka. Szybkie zerknięcie, czy mi się to nagrywa, bo rany boskie, jak przestanie, to jest po mnie. Kolejną osobą, którą nominuję do grania w tą grę, oczywiście jest Penchard. I Penchard będzie zamykał ten sezon swoją grą. Mam nadzieję, że... O kuźwa. Nie pamiętam. Aha, tu się szło. Mam nadzieję, że Penchard pokaże też Eee, Krzyśkowi, gdzie raki zimują. Okej. Widzicie. Tu można zebrać wszystkiego. Ale mnie łapa boli, ja pierniczę. Ja mam pozycję tu do, do grania. Musiałem taki stoliczek ustawić albo Amigę przenieść na stół. Nie pamiętam, co w tej misji było do zrobienia. Czy to, że trzeba wszystkich zabić, czy, czy tylko budynki rozwalić. Chyba budynki. Nie doczytałem, bo się zagadałem. Ale spróbujemy to ugryźć w ten sposób. Świetna gierka, świetna, ma masę wspominek z lat młodzieńczych związanych z Cannon Fodder. Chciałbym tą grę mieć też kiedyś w oryginale. Nie tyle dwójkę, co właśnie akurat interesowałaby mnie głównie jedynka. Może kiedyś w dobrej cenie się jeszcze uda ją łyknąć. Dobra, mamy jeden granat. Z tego co pamiętam, jeden budynek do rozwalenia. Mógłbym zerknąć na mapę. Tak. Lewy górny róg. Się czaił. Tak. W tej fazie trzeba było rozwalić same budynki, także pamięć mnie nie zawiodła. Nie trzeba było rozwalać wszystkich wrogów. Także ścigam chłopaków. Jestem w fazie drugiej misji czwartej. O, to jest jedna z plansz. Jest. Jedna z plansz, gdzie musimy użyć całego swojego plutoniku. Oczywiście nie ruszając się. Faza trzecia, czyli dogoniłem chłopaków. Zobaczymy, czy uda mi się ją przejść. Też nie jest wesoło. Można zginąć w momencie. Jak się zapomina, gdzie stoją właśnie wrogowie, bo oni są tutaj przyczajeni. O, tu jeden tak, ten tutaj. Tutaj też ktoś wybiegnie zaraz. Tutaj też. O.
W tej misji trzeba zabić chyba wszystkich. Łącznie z tymi, kuźwa, bamboleo. Niestety, jak to było w Wietnamie, też trzeba rozwalać wszystko, wszystkie kuźwa dziury, zakamarki, bo z każdej strony może wyjść wróg i zrobić to z nami, jak my nie zrobimy tego z nim. Okej, tu chyba mamy wyczyszczone. Dwóch delikwentów. I kuźwa następni. Chyba wyłażą z tej dziury. No właśnie. Nie wiem, czy jak poczęstuję tam granatem, to już będzie spokój. Nie pamiętam tego. Ale najwyżej się wróci do panów. Tu będą granaty, z tego co pamiętam. Kuźwa, mi się udało tę misję przejść. O, ale miałem fuksa. O kurde, pełne skupienie, serio. O. Także to jeszcze nie wszyscy. Jeszcze nie wszyscy. O. O. Się boję do nich podchodzić. Skąd te larwy jeszcze wychodzą? Jest! Jest, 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 jest. Jestem na miejscu pierwszym. Miejsce drugie, trzecie, Marecheck i Szpunta. Trzecie na razie zajmuje zaszczytne miejsce Krzysiu Parzych. Mamy czwartą fazę misji czwartej. Kuźwa, nie pamiętam, co tu było. Dawno nie pamiętam, kiedy tu doszedłem. O Boże, ubik.
I to jest to, że właśnie też teraz nie poczytałem, kuźwa. Co tu jest? Czy trzeba rozwalić wszystkich budynki, czy wystarczy... Kuźwa, granaty sobie rozdupiłem. Czy wystarczy same budynki? Nie jestem tego pewien. Tutaj też będę szedł przyczajony, bo nie wiem, skąd wróg nadejdzie. O! Gońcie się, kuźwa, ludki. No. Idę ostrożnie, zapobiegawczo. Kuźwa. Jest! Mamy misję czwartą zaliczoną, proszę Państwa. Idziemy na rekord swój. Spokojnie, ten odcinek nie będzie trwał tyle co Krzyśka. Bo Krzysiek już na drugim życiu pokazał, na co naprawdę go stać w tej grze. I za to pełen szacun. Penchard, mam nadzieję, że chociaż też pobijesz, kuźwa, naszego dyktatora w tej serii, czyli o kuźwa, czyli Krzyśka Parzycha. Się ciemno robi, kuźwa, zapomniałem sobie światło zapalić, ale walić to. Bierzemy wszystko. Ta misja jest też dość, dość prosta, z tego co pamiętam, ale tu łatwo się też idzie przejechać na tej prostocie. O! Znowu nie poczytałem o misji, ale domyślam się, że trzeba wszystkie budynki rozwalić i wszystkich gości. Oj ci. O kuźwa! Mamy jeszcze granat? Mamy, dobra.
Kuźwa, jakieś bałwanki wybuchowe, masakrito. Co się tu, proszę Państwa, od Jania Pawla. O, tu się pokazują goście, jak to, to właśnie Krzysiek ładnie powiedział, z bazukami, przepraszam, z haubicami. No ale mnie się wydaje, że to chyba są jednak bazuki. Kuźwa, to było... Jest! Misja czwarta, faza pierwsza, misja piąta, faza pierwsza zaliczona. Druga. Tutaj właśnie będą, o, a nice set of bazooka. Wszystkie budynki rozwalić, wszystkich gości na lodzie. Też przerąbane. Dobra, bierzemy tego. Musiał, musiał sobie mapę włączyć, bo nie pamiętam, gdzie się tu... Aha, te budynki tam na dole. Chociaż tu też jest budynek do rozwalenia. Więc postaramy się wyniknąć od razu. Chociaż trzeba uważać, naprawdę trzeba być cały czas w ruchu w tej misji. Pamiętam, że są goście kuźwa z tymi bazukami wszędzie. O, na przykład ten delikwent. O, dostał on i dostał budynek. Także spoczko. Tu gościu jakiś podskakuje. Ale my idziemy tu na dół. Rozwalić tamte dwa budynki. Tam chyba będzie amunicja. Z tego co mi się ko-, o właśnie. Jest amunicja. Mamy rakiety. Rakiety, kuźwa. Haubice mamy. Przełączę na właśnie haubicę. Uff, tego gościa udało mi się ucelować. Gdzieś tu zaraz będzie następny. Jedno potknięcie jest po nas. Załatwiony? Ja, jest. Dobra. Nie pamiętam, gdzie się tu dalej szło, ale tutaj też był chyba jakiś partyzant kuźwa z bazuką, który może mnie teraz... Jest!
No, proszę Państwa, na razie mam kuźwa pika jak diabli w tej misji. Na niej zawsze lubiłem trafić kuźwa kilku gości. Dobra, teraz sobie przełączymy na granaty. Kuźwa, gościu jebnął do mnie granatem. No dobra, tu się człowiek zaczyna faktycznie pocić. Nie wiem, czy to zrobiłem dobrze, chyba nie. Okej, ale gościa załatwiłem. Tak więc widzicie, w którym momencie ja skończyłem. Pobiłem chłopaków, wszystkich trzech. Także czekam teraz na ruch Pencharda. Mam nadzieję, że i pobije mnie. Tak więc zapraszam do oglądania kanału Pencharda i jego filmiku, który ukaże się, mam nadzieję, lada dzień. A Wam dziękuję bardzo za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie i daję Wam możliwość popisu w łapkowaniu pod moim filmem. Trzymcie się, strzałeczka, do następnego razu. Hej!